Wyspa Wielkanocna była moim marzeniem od zawsze. Byłam tam już kilkukrotnie i za każdym razem przekonuję się, że jest to takie miejsce, do którego chciałabym wracać. Leży pośrodku niczego, trzy tysiące osiemset kilometrów od Chile. Należy do Chile, choć jest zupełnie inna, ma swój własny charakter, swój własny klimat oraz przede wszystkim tempo życia, które udzieli się nam. Zostaniemy tam całe trzy noce oraz cztery dni. Uwierzcie mi, to naprawdę dużo czasu, żeby poznać tę niewielką wyspę ze wszystkimi szczegółami, ale nie tylko zobaczyć. Gwarantujemy, że wejdziecie w tę wyspę, poczujecie jej klimat. Spotkamy się z miejscowymi ludźmi. Mamy tam lokalnego przewodnika, który na wyspie się urodził, wychował i wie o niej naprawdę wszystko. Objedziemy ją, oglądając najbardziej odległe zakątki południa, północy, wschodu, zachodu. Będziemy jeździć, oglądać, opowiadać, smakować także Wyspę Wielkanocną. Będziecie zachwyceni jej ukształtowaniem. Będzie Wam się podobała także tamtejsza roślinność. Zobaczycie, że jest to takie miejsce, które z pewnością na zawsze zostanie w Waszych sercach. Słynne kamienne posągi Moai, bo to przecież po nie jedzie się przede wszystkim na Wyspę Wielkanocną, będą nam towarzyszyły już od samego lotniska, a później będzie ich coraz więcej i więcej. Niektóre leżą, inne stoją, stoją na specjalnych platformach A H U. Mamy tak ułożony program, żeby podczas zwiedzania zobaczyć je w najbardziej spektakularnych okolicznościach przyrody. Czyli zabierzemy Was do grupy Moai, która słynie z przecudnych widoków o wschodzie słońca. Zabierzemy Was także do tych Moai, które najpiękniej prezentują się o zachodzie słońca. Będziemy w kamieniołomach. Zobaczycie, w którym miejscu i w jaki sposób rzeźbiono i wydobywano posągi Moai z ziemi. Będziecie mogli ich dotknąć, będziecie mogli zobaczyć te najpiękniejsze na plaży Anakena, ale dotrzemy także do takich, które najprawdopodobniej niegdyś stanowiły jakąś wyjątkową grupę. Wspólnie będziemy odkrywać tajemnice Wyspy Wielkanocnej. Zabierzemy Was do muzeum, pokażemy Wam i zapoznamy z historią osób, które poświęciły całe swoje zawodowe życie Wyspie Wielkanocnej, żeby zbadać jej tajemnice, których nadal jest bardzo dużo i wiele z nich pozostaje nieodkrytych do dzisiaj.
Wyspa Wielkanocna obok kilku innych magicznych punktów na mapie świata z pewnością jest spełnieniem dziecięcych marzeń o podróżach w miejsca bardzo odległe, bardzo tajemnicze, trudno osiągalne. Mimo tego, że ostatnie lata spowodowały coraz większe zainteresowanie tym miejscem i coraz więcej turystów dociera na Wyspę Wielkanocną, możecie być pewni, że nadal jest to miejsce absolutnie unikatowe, na pewno spektakularne, zdecydowanie inne od wszystkich pozostałych. Spełnijcie swoje marzenia. Choć sama nazwa Wyspy Wielkanocnej kojarzy się z wielkimi holenderskimi odkryciami i akurat znalezieniem tej wyspy w dzień Wielkiej Nocy, stąd ta nazwa. Zapewniam Was, że miejsce to jest magiczne przez cały rok. Oczywiście pobyt tam w okresie Wielkiego Postu, Wielkiego Tygodnia czy Wielkanocny to coś wyjątkowego. Natomiast uwierzcie mi, że sami mieszkańcy Wyspy Wielkanocnej nie celebrują jakoś wyjątkowo tego święta i są gotowi na podjęcie turystów przez cały rok, dbając zawsze z taką samą pieczołowitością o to, byśmy czuli się tam naprawdę zaopiekowani. Nie bądźcie smutni, kiedy obudzicie się i zobaczycie przepiękną mgłę, która otula całą okolicę, ale nie widać nic poza tą mgłą, ponieważ po zaledwie kilku godzinach możecie liczyć na całkowitą zmianę pogody, przepiękne słońce, wiatr, który przegoni te chmury oraz mgłę i za chwilę będzie błękitne niebo, bardzo ciepło, bardzo gorąco i przecudne widoki, po które jedziemy na Wyspę Wielkanocną. Choć Wyspa Wielkanocna to w sumie mała wyspa, to posiada wielką historię. I żeby ją dokładnie poznać albo ocenić pewne fakty z tej skomplikowanej historii Wyspy Wielkanocnej, należy pobyć tam przynajmniej kilka dni, spotkać się z miejscowymi, wysłuchać dwóch stron, zagłębić się w skomplikowane losy tego miejsca, a dopiero później, zobaczywszy Moai, poznawszy wyspę, wysnuć swoje własne wnioski i miejsce to ocenić. Zapewniam Was, że podobnie jak cała Wyspa Wielkanocna, jej historia też jest zaskakująco długa, dziwna i skomplikowana.